Cześć, witam. Do opowiedzenia Wam o książce, którą mam przed sobą, zbieram się bardzo długo, bo już od czwartego sierpnia, kiedy ukazała się na półkach. Na tę książkę również czekałam bardzo długo. No, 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 no i nie wiem, jak Wam o niej opowiedzieć. Yy, a jaka to książka? Zacznę może od cytatu, a już będziecie wiedzieć, o co chodzi. Żeby zrozumieć dalsze wydarzenia, musicie poznać tę historię. Więc opowiem ją jak najdokładniej. U nas, na Białorusi, wybory odbywają się w ten sposób, że od przewodniczącego komisji oczekuje się, by sfałszował wyniki. I już wiecie, że chodzi o książkę białoruskiej pisarki Natałki Babiny Bodaj Budka. Czekałam na tę książkę bardzo długo, bo pierwszą książkę Natalki, którą Wam recenzowałam, to było jakieś pięć lat temu i to było Miasto Ryb. Książka bardzo mi się podobała. Akcja rozgrywała się na Białorusi, we wsi Dropatycze. No i tam mieszkała Ała, jej bliźniacza siostra, babka, jakieś wątki polskie też były. Książka bardzo, bardzo mi się podobała. No i teraz ukazała się właśnie Bodaj Budka, czyli druga książka autorki. I dlaczego trudno o niej opowiedzieć? Przede wszystkim dlatego, z powodu tego, co dzieje się teraz na Białorusi. Książka ta nabiera moim zdaniem nowych znaczeń, których autorka się na pewno nie spodziewała. Wiele będzie o niej dyskusji i wiele odczytań metaforycznych, symbolicznych, ponieważ no, książka jest ogromnym miszmaszem. Ogromnym miszmaszem gatunkowym i tematycznym, ale od początku. Bohaterką jest Ała, pięćdziesięcioletnia Ała, ta, która tutaj występowała również w Mieście Ryb. I ta Ała jest dziennikarką, a także pisze powieść o przeszłości Białorusi, o, ma tam swoją bohaterkę i o niej pisze. Ała, babka już nie żyje, Dropatycze ona opuściła, no i pragnie mieć swoje miejsce w życiu, a jako że uciłała trochę dolarów, to postanowiła kupić dla siebie dom. Stać ją jednak było na taki skromny domek zwany budką, czyli domek dla robotników kolejowych, który, które to domki budowali Polacy jeszcze przed drugą wojną światową, budowali przy torach, no i tam osiedlali się robotnicy kolejowi. I co? I Ała za dwadzieścia tysięcy dolarów kupuje taki właśnie domek, jest z tego powodu bardzo szczęśliwa, marzy o tym, żeby w tym domku mieszkać, pisać, pisać i pisać.
Ale nic nie potoczyło się tak, jak sobie wyobrażała. Bo już idąc do swojego domku, z... obaczyła kotka, zobaczyła kotka przeciętego na pół. Poza tym nad łąką, tam znajdującą się niedaleko budki, ujrzała we mgle dziwną postać. Postać pląsała nad łąką, zbierała jakieś zioła. Mm, Ała myślała, że to złudzenie. I im dalej wchodzimy w treść książki, tym jest jeszcze ciekawiej, ale jeszcze bardziej poplątanie. Bo oto książka łączy w sobie nie tylko jakąś taką em, powieść obyczajową, ale również science fiction, apokalipsę, no wszystko, co chce, fantasy, wszystko, co chcecie. Wszystko, co chcecie. No bo nie wiem, jak o tym mówić. Może to i dobrze, bo jest tyle do powiedzenia. Nie chcę wam jednocześnie zdradzać, ale najważniejsze wydarzenie, które ma miejsce w tej książce, to jest atak, właściwie nie atak, lądowanie obcych, kosmitów, którzy wylądowali na, Ukr- na Białorusi i zamknęli to państwo takim szklanym kloszem. Zamknęli szklanym kloszem i z Białorusi ani do Białorusi nie można wyjechać ani wjechać. Hmm, przybysze są bardzo okrutni. Porozumiewają się z Białorusinami y, telepatycznie, nakazują im wykonywanie pewnych czynności, między innymi drążenie ogromnych jaskiń, ale również, jak już powiedziałam, są bardzo okrutni i bezwzględni. Y, każdy sprzeciw karzą w sposób jednoznaczny, czyli po prostu zabijają. A więc opanowują państwo, opanowują państwo, opanowują naród, miasta są zbombardowane, ludzie kroczą w tragicznych kolumnach przed siebie. Nikt nie wie, jak sprzeciwić się właśnie obcym, którzy nie chcą negocjacji, którzy, no co, no którzy przylecieli tu, żeby zabić, żeby wykorzystać, żeby w dziwny sposób wszystkie organy państwa znikają, to znaczy nie ma ani policji, ani żadnych władz, ludność pozostaje sama sobie. I ten wątek no, tego zła jest tutaj mm, najbardziej wiodący. No i co ludzie? No ludzie początkowo oczywiście boją się, poddają się woli przybyszów, ale jednak i tutaj książka taka jakby wątek proroczy ma, bo jednak ktoś postanowił się tym przybyszom sprzeciwić. To są kto? Kobiety. Czy widzicie analogię ze współczesną Białorusią? Niezamierzoną przez autorkę na pewno. Otóż kobiety, Ała, jej przyjaciółki i inne, postanawiają walczyć z przybyszami o wyzwolenie, o uwolnienie się od zła. Ale wiedzą, że nie mogą przeciwstawić im Broni. Nie mogą się zmierzyć z potęgą militarną, inną potęgą militarną. A więc wykorzystują coś, co jest przybyszom nieznane. I przechodzimy do drugiego, do drugiej płaszczyzny. Wykorzystują przeszłość, język, tradycję. Jest tutaj bardzo ciekawy wątek właśnie o tradycji. Co dzieje się z narodem, z państwem, z krajem, który tę tradycję zatraca. Hmm, czy jest równie silny? Jest tutaj taka dyskusja. Inny wątek to są gadające zwierzęta. Otóż Aul, Al, Aule i jej przyjaciołom pomaga, pomaga przyroda. Kot, który mówi, zwierzęta, które pojawiają się i ta pląsająca kobieta nad łąką, czyli śmierć. Wszyscy pomagają właśnie kobietom, aby wyzwolić się od zła, aby pokonać zło. Przyroda przecież ludziom dawała wiele sygnałów w postaci różnych, nie wiem, napisów, sygnałów od przyrody, że dzieje się źle. Ale ludzie oczywiście w pędzie tego nie zauważali. No i teraz przystępują do tego sprzeciwu, do tej walki ze złem. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Dziury. Dziury czasowe. Można się do tych dziur dostać albo nie, coś przeżyć. Widzicie, jak trudno mi jest wam opowiadać, bo ta książka jest bardzo symboliczna. Tych symboli, jak mówię, i metafor będzie przybywało. Im częściej będziemy tę książkę porównywać z wydarzeniami na Białorusi. Jak się zakończyła walka ze złem, no to musicie tę książkę przeczytać. I wiecie co? Zakończenie skojarzyło mi się z dżumą Alberta Camus. Pamiętacie, kiedy mieszkańcy Oranu pokonali już dżumę i w radosnych korowodach bawili się, to jest tam taki na końcu akapit, ale który napisał Albert Camus, że dżuma nie umarła na zawsze. Przyjdzie czas, że przyślę swe szczury, żeby zabijały mieszkańców w radosnym mieście. I wzywa autor do tego, żeby czuwać, bo zło gdzieś tam się czai. Przeczytam wam teraz fragment zakończenia. Na odległym skraju pola, dokąd nie docierały dźwięki bandur i cymbałów, skąd nie widać było tłumu ludzi, tylko lekko szumiał świeży wiatr, po deszczu ziemia zrobiła się puszysta. Pachnie chlebodajną siłą. Przebiegła mrówka, druga, w ich stronę pomyka szczypawka. Obok kępek trawy, tuż przy źdźble, ziemia troszkę się porusza. Wyrywa się z niej jakaś nowa roślina. To biały, gruby, ostronosy korzeń. Przebija się, wyłazi, pnie, zbiera siły. Ponieważ zło przyszło nie tylko z góry, ale właśnie wypłynęło z dołu. Widzicie więc, jakie przesłanie wynika z tej powieści? Takie jak z przesłania pana Cogito Herberta.
Czuwaj. Dopóki możesz, czuwaj. Bądź uważny na zło, które wokół się dzieje. Chcecie cytaty? Bardzo proszę. Nie chcę, jak już powiedziałam, zdradzać. Nie jest to łatwa lektura, bo lektura roz, rozedrgana, lektura podzielona na różne gatunki literackie, ale warto ten trud podjąć, bo książka z każdego punktu widzenia jest bardzo ciekawa. O tej Białorusi chciałam jeszcze. Przychodzi kobieta i mówi tak: przepraszam, że kogoś, jeśli kogoś obrażę, ale wszyscy jesteście zdrajcami i nieudacznikami. Wy zniewoleni, słabi, nieciekawi przygód, niezdolni do wyzwań. Wyrzekliście się swoich rodziców, dziadków, przodków, zdradziliście ziemię. Zdradziliście swoje największe jestestwo. Jak ocalić skarb diage- dialektów ojczystych? Nie mielić jęzorem, tylko działać. Mówi jedna z kobiet, taka dojrzała, kobieta, która ma ogromne doświadczenie życiowe. Co tuż jeszcze? Ludzie masowo utracili swój język. Dobrze. Było społeczeństwo słowa. Białoruś jakby zniknęła z radarów. Nikt nie wiedział, co tam się dzieje. Żadne próby dotarcia do informacji ani przedostania przez, się, przez tę kopułę nie dawały rezultatów. A kiedy już podjęto próby uwolnienia tej Białorusi z tej kopuły, Europa, ludzie się czuli y, zalęknieni, bo wiedzieli, bo bali się tego, co wyniknie, jakim państwem będzie ta nowa Białoruś. Tutaj jest też scena bratania się Białorusinów i Ukraińców, mowa o Polakach. Co ja wam mogę... No widzicie, jak ja mówię chaotycznie. Słyszycie, jak mówię chaotycznie. Po prostu musicie tę książkę przeczytać. No. Warto. Warto podjąć ten trud, żeby zapoznać się z taką literaturą nieoczywistą. Literaturą pełną, jak mówię, czego, no kontrastów, wymieszaniem gatunków, tematów, ale warto ten trud sobie zadać, no i żeby mm, uwierzyć w siłę kobiet, bo autorka Natałka Babina w tę siłę wierzy. W tej dobie, kiedy na Białorusi rozgrywają się mm, te wydarzenia, które śledzimy w telewizji, ta książka moim zdaniem jest bardzo aktualna. Zachęcam do jej lektury. Dziękuję, do zobaczenia.